Dzień dobry paniom, dzień dobry panom. Proszę państwa, chcemy państwa już tak bardzo prawie oficjalnie powitać na tej wyjątkowej imprezie, jedynej w swoim rodzaju w całej Polsce, można by powiedzieć w całej Europie. Proszę państwa, dziś Chabówka otwiera do was, przed wami swoje podwoje. Dzisiaj wszystko to, co najlepsze, będziemy mogli państwu zaprezentować. Ja nazywam się Irek Bieleninik, jestem dzisiaj w towarzystwie mężczyzny, wyjątkowego człowieka, który o skansenie w Chabówce wie po prostu wszystko. A mam z nim okazję po raz siódmy poprowadzić e, parowozjadę w tym zacnym mieście, jakim jest Chabówka. Więc teraz się przed Państwem ukłonimy. Póki co jeszcze możemy, ten wiek nam na razie na to pozwala. Liczymy na to na, także, że będziemy mieć z Wami bliski kontakt, e, oczekując wpadających nam w ucho delikatnych braw. Dzień dobry! Miłoszu, co dzisiaj zobaczymy? Tak szybko.
No więc proszę Państwa, jak co roku będą wspaniałe prezentacje parowozów, ale co jest niespodzianką dla wszystkich tych, którzy są w Chabówce po raz pierwszy, skansen w Chabówce to jest skansen taboru kolejowego, nie jest to skansen tylko lokomotyw. W skansenie zgromadzono ogromną i bardzo różnorodną kolekcję wagonów i w drugiej części naszego programu taborowego zaprezentujemy Państwu, proszę Państwa, piękne składy osobowe, towarowe z różnych epok. No i oczywiście będzie cały szereg atrakcji dla najmłodszych tutaj w kącikach animacyjnych. A dzisiejszy dzień zakończymy, proszę Państwa, taką nocną imprezę z mappingiem trzy D parowozów oraz również tutaj dzięki wsparciu Urzędu Miasta będzie pokaz fajerwerków na zakończenie pierwszego dnia parowozjady. Proszę Państwa, O K Z trzydzieści dwa dwa, tak jak wspomniałem, parowóz skonstruowany specjalnie z myślą o liniach górskich. O takich liniach jak linia do Zakopanego, gdzie jest bardzo dużo ostrych łuków, ostrych wzniesień.
No i panie, panowie, za chwilę nastąpi to, o czym mówiłem. Moment, który kochamy. Jeszcze, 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 jeszcze! One będzie zupełnie inaczej, ale oni by tego nigdy nie zrobili. Oni kochają swój sprzęt. Tutaj naprawdę trzeba wykonać strasznie ciężką pracę, żeby móc Państwu zaprezentować każdy z parowozów.
Irek tutaj w ferworze podziwiania parowozów nie zauważył, co się, proszę Państwa, zmieniło w skansenie. Proszę Państwa, P K P Cargo, które dba o skansen, w tym roku przywróciło do pracy po, po kilkuletniej przerwie żurawie wodne, ale proszę Państwa, specjalnie na parowozjadę, specjalnie dla tych wszystkich, którzy tutaj są z aparatami, chcą porobić piękne zdjęcia, ściągnięto, proszę Państwa, sieć trakcyjną tutaj z toru, który jest bezpośrednio przed Państwem.
A no faktycznie, tak, i dlatego teraz, tak, te słupy nam nie przeszkadzają.
Masa tego parowozu niecałe sto trzydzieści ton, moc ponad dwa tysiące koni mechanicznych.
No i proszę Państwa, to co zwraca uwagę również w tym parowozie pięknym, to jest układ osi. Ta, ta ciężka, proszę Państwa, maszyna waży sto dwadzieścia dziewięć ton, jest z przodu podparta na dwóch osiach. Potem są cztery te ogromne koła, o których wspominał Irek. I na końcu kolejne dwie osie, które z tyłu podpierają tą konstrukcję. I proszę Państwa, te dwa parowozy, które tutaj przed chwilą ym, mieliśmy możliwość podziwiać, parowóz O H Z trzydzieści dwa z Chabówki i nasi goście Papuszka z, ze Słowacji, y, to są parowozy tędrzaki, czyli to są parowozy, które na sobie, mówiąc obrazowo, y, wożą zapas węgla i wody.
Uwaga!
Ta tylna konstrukcja za budką, za kabiną maszynisty mieści właśnie węgiel, po bokach i z tyłu znajdują się zbiorniki na wodę. Taka konstrukcja parowozu jest typowa właśnie dla linii górskich. Ten rodzaj parowozu może się poruszać z taką samą maksymalną prędkością zarówno do przodu, jak i do tyłu. I to jest cecha, która go odróżni od następnego parowozu, który Państwu zaprezentujemy, ponieważ następny parowóz będzie mieć troszeczkę inną konstrukcję. Proszę zwrócić na to uwagę, że następny parowóz za kabiną będzie się łączył z tak zwanym tendrem, to jest specjalny wagonik, w którym parowóz przewozi zapas węgla i wody. Seria T Y czterdzieści dwa to były parowozy zmontowane z części pozostawionych przez Niemców. Tutaj ten parowóz w dwa tysiące siódmym roku trafił do Chabówki, został odbudowany i od dwa tysiące trzynastego roku jest w pełni sprawną maszyną i jest jedną z kilku takich wizytówek skansenu w Chabówce. Dzięki temu, że parowóz ma, ma taką budowę, może zabrać ze sobą więcej węgla, może zabrać ze sobą więcej wody, wymagał rzadszej obsługi na szlaku z jednej strony, natomiast z drugiej strony jazda tendrem do tyłu nie była tak łatwa i prosta jak, jak kominem do przodu i to nawet nie chodziło tylko o miłośników kolei, którzy wolą fotografować pociągi kominem naprzód, ale również o zjawisko tak zwanego wężykowania. Bardzo często prędkość maksymalna parowozu tendrem z przodu była niższa i właśnie po to budowano parowozy tendrzaki, takie jak te pierwsze dwa, któreśmy Państwu zaprezentowali. Zapytasz o to, to tutaj.
Instruktor Krzysztof Wygryło. Zapytaj mi o co to znaczy.
No to się będzie działo. Teraz to czuję, że będzie start nieprawdopodobny. Ej, uwaga, mam nadzieję, że Państwo widzą to ci, którzy są gdzieś blisko. Ej, tutaj, uwaga, przy wejściu do kabiny maszynisty ej, jest imię i nazwisko. Krzysztof Wyryło. Co to znaczy? Dlaczego tak piszemy?
E, Irku, to jest forma upamiętnienia opiekuna tego parowozu. To jest świętej pamięci maszynista, który wtedy, kiedy ten parowóz był w Rybniku, opiekował się nim i jest jednym z inicjatorów odbudowy tego parowozu w Chabówce.
Proszę Państwa, długość ze zderzakiem to informacja dla tych, e, którzy stoją dalej. dwadzieścia dwa metry dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. E, masa z tendrem sto czterdzieści pięć ton. Schowajmy się teraz, Miłoszu, bo za chwilę pójdzie mocno, mocno. To nie jest takie łatwe, to nie jest przycisk. I poproszę o brawa, bo to było najpiękniejsze, co do tej pory widzieliśmy. Było mocno, co?
Pewnie. Tak, proszę Państwa, parowóz T K T czterdzieści osiem sto dziewięćdziesiąt jeden został świeżo naprawiony.
Czyli taki pierwszak.
Wczoraj, wczoraj komisja odbiorcza dokonała ostatnich odbiorów. Parowóz jest w pełni sprawny, został pięknie odbudowany i jest z powrotem pod parą, z powrotem może cieszyć oko. I jest to, proszę Państwa, kolejna z kilku niespodzianek tegorocznej parowozjady. Zdjęto sieć trakcyjną pod zdjęcia i również zdążono z naprawą tego pięknego parowozu. Jest to kolejny parowóz typu tędrzak, parowóz z pięćdziesiątego siódmego roku. Ostatni wyprodukowany parowóz dla polskich kolei państwowych.
Szanowni Państwo, ależ tu widać nówka sztuka. Pięknie. Ktoś położył lakier. Poszło bokiem? Ależ to było pięknie. Proszę o brawa ci, którzy mają ręce wolne od aparatów fotograficznych, klaszczą.
Udało nam się. Wiatr się idealnie ułożył tak, że nie poszło na ludzi. Kogoś z Państwa ubrudziło? W dobie wszechobecnych oszczędności, proszę Państwa, nie jest to tania przyjemność, ale to trzeba zachować dla przyszłych pokoleń. To jest miejsce wyjątkowe. No Miłoszku, opowiadaj, opowiadaj, a ja już się szykuję do zdjęcia.
Proszę Państwa, nasi goście z Wolsztyna. Prędkość maksymalna tego parowozu sto kilometrów na godzinę. Jest to parowóz, który w stosunku do tych wcześniej prezentowanych ma znacznie większe koła. Oznaczenie tego parowozu informuje nas, że jest to parowóz zbudowany z myślą o obsłudze pociągów osobowych. Jest to maszyna o mocy prawie tysiąc trzysta koni mechanicznych, natomiast zbudowano z myślą o obsłudze lekkich pociągów osobowych i prędkość maksymalna sto kilometrów na godzinę.
No to się porobiło. Człowieku, coś ty wymyślił.
Teraz będą dwa takie same. Dobra. I proszę Państwa, teraz wyjątkowo zaprezentujemy Państwu dwa parowozy naraz. Dwie maszyny manewrowe, parowoziki, tędrzaki serii T K H.
Ale proszę Państwa, ten pierwszy bliżej was waży, pamiętacie, kiedy były poprzednie, ważące nawet sto czterdzieści pięć ton. T K H czterdzieści dziewięć waży czterdzieści cztery tony.
I proszę Państwa, dwa parowozy manewrowe, niewielkie maszyny o mocy około czterystu koni, ale zdolne przetaczać na bocznicach bardzo ciężkie składy. Ten pierwszy parowóz T K H czterdzieści dziewięć jeden nigdy wcześniej nie pracował na P K P. W dziewięćdziesiątym szóstym roku opuścił hutę Florian i trafił do Chabówki i stał się pierwszą maszyną na inwentarzu P K P. Także, proszę Państwa, te dwa parowozy, te dwie lokomotywy, to można powiedzieć, że to są koleżanki z pracy, dlatego że ten drugi parowóz, T K H zero pięć trzysta pięćdziesiąt trzy, który przyjechał tutaj do nas z Wrocławia, jest troszeczkę starszy i on od siedemdziesiątego roku pracował również w Hucie Florian, czyli te dwa parowozy pracowały w tym samym miejscu. Jeden z nich trafił do Chabówki, a drugi parowóz, różne były jego koleje losu. Obecnie znajduje się pod opieką K S K Wrocław, przyjechał do nas z Wrocławia.
Uwaga, uwaga! Startujcie! Proszę Państwa, robimy zdjęcia, przeżywamy, bo ile pożyjemy? Rok, dwa. Ty, ale ten na końcu to sobie zrobił numer, co? Widzieliście Państwo zablokowane koła? No pojechał sobie na ręcznym. Mówiąc krótko.
I tutaj, proszę Państwa, mieliśmy parowóz tędrzak, czyli taki, który wozi na sobie zapas wody i węgla, dwa spięte dalej ze sobą parowozy z tendrem, parowóz z Wolsztyna, parowóz z Chabówki i na końcu mały tędrzak.
Poszło, znowu szpryca poszła. Na F jeden Państwo tego nie macie, tam tylko hałas.
Pięć wagonów, jeden od... Jedne otwarte drzwi. Widzisz, to nie nasz. Bo tu jest zamknięte, a nasz miał otwarte. To nie pięć, sześć. Naprawdę już chowają. Buja. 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 Gdzie buja? To jest chyba na zwierzęta. Na zwierzęta. Na zwierzęta. Patrzcie. Te zielone, te zielone i czerwone są dla zwierząt. Jaki czas?
Browary! Browary jadą.